Saliemiecje z Bie. Dzień dobry z Kazachstanu. Zapraszam dziś na spacer z Epiktetem. Uważa się go za jednego z reprezentantów stoicyzmu. Aż się prosi rzucić jakiś nieśmieszny żarcik, że ze stoikiem to raczej się postoi, a nie pochodzi po parku. Ha, ha, ha. Lepiej sprawdźcie sobie etymologię tego słowa. No dobra, skoro nalegacie, już mówię. Nazwa tej szkoły pochodzi od greckiego słowa stoa, oznaczającego rodzaj publicznie dostępnego miejsca spacerów i spotkań. Więc w sam raz na wyjście na spacer pod rękę z Epiktetem. Ale do rzeczy. Epiktecie, który urodziłeś się niewolnikiem, a umarłeś wyzwoleńcem, czym nas dziś zaskoczysz? Uwaga! Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos Epiktetowi. Stajesz się tym, czemu poświęcasz uwagę. Słyszę tu echa epiktetowego kolegi po fachu, Marka Aureliusza. Aureliuszu, przepraszam, dziś nie pójdę na spacer z tobą. Epiktet był pierwszy. Stajesz się tym, czemu poświęcasz uwagę. Ale dałeś Epiktecie czadu. Aż mi dech zaparło. Tak ogromny ciężar odpowiedzialności włożyłeś na moje barki, nie ma szans, abym przeszła z tym ciężarem więcej niż kilometr. No nic. Trzeba wypić ten kielich goryczy do końca. Ten spacer nie będzie zbyt długi. Powtórzę jeszcze raz. Może ciężar tych słów stanie się mniejszy pod wpływem powtarzania. Stajesz się tym, czemu poświęcasz uwagę. O nie, wcale nie, Boże, jest jeszcze gorzej. Stanęły mi przed oczami wszystkie te błahe chwile spędzone z niewłaściwymi ludźmi, wszystkie te rozmowy, które prowadziły donikąd, wszystkie pospiesznie zjedzone kebaby, wszystkie schematycznie i złym stylem napisane książki, wszystkie kryminały, oglądając które już w pierwszej minucie wiedziałeś, kto jest mordercą. Wyjazdy integracyjne, które odniosły wręcz odwrotny, dezintegracyjny skutek, smętne krajobrazy, tuzinkowe emocje. Ach, no i te godziny oglądania bzdurnych memów. Słowa Epikteta nie są łatwe do zaakceptowania.
Czujesz, że nie powinieneś zmarnować ani sekundy, że został ci dany dar i brzemię wyboru, że nie warto jeść niesmacznych ciastek, że nie warto napychać się śmieciowym jedzeniem, oglądać śmieciowych filmów na Netflixie, zajmować się pracą, która nie rozwija i nie daje satysfakcji, bo to wszystko wnika w ciebie, tworzy cię, buduje cię, zabiera miejsce dla wartościowych rzeczy, wartościowych ludzi, wartościowych zajęć, wartościowych posiłków i wdrukowuje w ciebie matrycę pośredniości, uśrednienia, schematyzmu. Programuje cię na nijakość i niski lot. Obciąża, ciągnie na dno. Stajesz się tym, czemu poświęcasz uwagę. Tak, wiem, Epiktecie, nasz spacer dobiega końca. Nie chcesz już poświęcać mi zbyt wiele uwagi. <laughs> Cóż, bycie filozofem obliguje do trzymania pewnego poziomu. Ale dobrze by było brać z ciebie przykład. I nawet jeśli urodziliśmy się niewolnikami, to umierajmy jako ludzie wolni. Rachmiet, spasiba, thank you. Do widzenia, Epiktecie. Następnym razem może wyciągnę na spacer Marka Aureliusza, bo wiadomo, że był nieco rozczarowany tym obrotem sprawy.